Witam Was, widzowie, w moim filmie. Ja jestem Lilia. Możecie mnie nie znać, bo jestem tutaj nowa. No i dzisiaj będziemy sobie malować w kolor. Będziemy też grać w inne gry, nie tylko w kolor, ale no, inne też będziemy grać. Oczywiście zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. A my zaczynamy. Dobrze. Bierzemy sobie taki kolor. I będziemy oczywiście robić kwiata. Kwiatka będziemy robić. Takiego ładnego. Musimy trochę zmienić tutaj pędzel. Nie, nie, nie. Co jeszcze? Czemu ja tutaj tak chcę? Ale tutaj mam, przecież zapomniałam. A nie, bo to jest ten taki fioletowy. Dobra. Dobra. Oczywiście, gdy będę mieć 10 subów, to będziemy robić karierę z Wildcraft. Czyli z Wildcraft, ale ja wolę mówić Wildcraft, a nie Wildcraft, dobrze. Bo ta gra się nazywa Wildcraft, ale ja wolę mówić na nią Wildcraft. Wildcraft. A, jeszcze raz. Bo nie wiem, czy wy to słyszeliście, ale jeszcze raz powiem. Jeszcze, gdy będę mieć 10 subów, no to będziemy robić karierę z Wildcraft, tylko ja wolę mówić z Wildcraft. No teraz to pewnie usłyszeliście. Wcześniej mogliście mnie nie usłyszeć, bo trochę cicho mówię. Dobra. Mieliśmy to. Teraz bierzemy inny pędzel. Tak, tak. No, dobrze. Bo trawa też musi być. I oczywiście to jest niebo, a to jest trawa. Dobrze.
No. Teraz bierzemy trochę mniejszy taki pędzel. Robimy takie coś. Tak. Dobra. Dobra. Bierzemy tak. Tutaj. No. I teraz będziemy robić kwiatka. Trochę weźmiemy kolor. Teraz zrobimy te pyłek, bo żółty jest pyłek. Oczywiście źle zrobiłam, później poprawię. Nie czekajcie, Jezu. Jak ja się pomyliłam tutaj. Przecież no płatki tam tutaj. Tak, na płatki to nie wystarczy, widzowie. Nie będziemy mieć miejsca, więc sobie weźmiemy, czekajcie, ten kolor. Musimy to zamazać. Tylko tak, żeby nic nie było widać, widzowie. Dobra. Teraz bierzemy ten kolor. Spokojnie, zaraz to poprawimy. Teraz... O Jezu, wyspa. Teraz ten. I tak. Dobra. Teraz bierzemy to. I tak. Co ja robię? Jezu, zmieniam. Zapomniałam zmienić pędzel, widzowie.
Nie. Widzowie, widzicie, bo tutaj jak ja ten pyłek zrobię, no to mi się tutaj nie będzie mieścić. Kurde, jaka jestem głupia. Jeszcze raz trzeba zrobić. To ja zrobię przynajmniej cięcie, żebyście wy tego nie mogli widzieć. Dobrze? Zaraz się widzimy. Dobrze, udało mi się. Więc możemy spokojnie teraz robić. Dobrze. Co ja zrobiłam? Jezu, dobra. Tak, teraz liście zrobimy. Trochę mi się nie udało, ale to nic, niech tak będzie już, niech tak już zostanie. O, trochę lepiej, nie? Więc teraz pyłek. Dobrze. Czekajcie, zaraz to poprawię. Tylko teraz płatki. Tak jak mi oczywiście tata uczył. Takie serce robimy. Dobra. Czekajcie, jak ja to pokoloruję, to się widzimy. Dobra, już pokolorowałam. Teraz trzeba tutaj ten ponycek zrobić. Albo mam lepszy pomysł. Tak się rozwiązuje problem, widzowie. Dobra. I to jeszcze nie koniec. Oj nie. Jeszcze zrobimy takie coś. Przyciemnimy trochę.
Co tu się stało? No, dobrze. Czekajcie. Jak ja to zrobię, bo nie bo chcę, żebyście trochę... Bo chcę, żebyście nie czekali tak dużo. Zaraz się widzimy. Pa. Dobrze, teraz jedna prosta nam została. I tylko ten pyłek. Spokojnie, to tylko moja bateria. Zobaczcie, tak, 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 tak. Tak, dobrze. I teraz tak. Dobra. Tak. Tak. Dobrze, skończyliśmy. Później będzie odcinek, nawet dwa odcinki później będą. Ja się z wami żegnam. Pa!